Hejsan, z tej strony Aldona ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. W dzisiejszym odcinku będziemy czytać nazwy szwedzkich miast. Trzy lata temu na swoim kanale Pofikarz zrobiłam właśnie taki film, kiedy próbowałam sobie poradzić z nazwami szwedzkich miast. Skellefteå, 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 Skellefteå. Dzisiaj zrobię powtórkę i zobaczymy, jak tym razem mi to pójdzie. Zadanie z pozoru jest proste, bo niby pff, co jest trudnego w szwedzkich miastach. No ale ja sobie wybrałam takie nazwy, które faktycznie mogą być nieco kłopotliwe. Ten materiał później będzie oglądać Magda Kostrzewska i będzie mnie poprawiać, jeżeli zrobię ewentualne błędy. No to co? Lecimy. Stockholm, Göteborg,
Göteborg, mój ulubiony przykład do nauki tego, że G wymawiamy jako J. Na początku tutaj jest przed E, tak, więc zmiękczamy i na końcu, dlatego że jest po R lub L, dlatego się uczymy Göteborg i Eli na początku do zasad. Göteborg jest yy, okej. Dobra, powiedzmy, że okej, tak cztery i pół, cztery i prawie pół na skalę pięciu.
Malmö,
Bardziej na tył. Malmö. Bardziej tak jakby w prawo.
Västervik,
Skatowałaś mi domek. Västervik bez R, dlatego że pamiętaj, że oni też mówią czasami winga, a nie ringa. Nie mówię, że wszyscy, ale zdarza się.
Karlskrona, Nyköping,
Karlskrona. Nyköping. Um, nie musi być aż tak długie, to ny.
Växjö,
Växjö.
Skövde,
Skövde.
Kristianstad,
No, bo naprawdę jest bardzo spoko. Kristianstad.
Gävle, Borlänge,
Gävle jest okej. Ja mówię troszeczkę dłużej, jako Borlänge, ale można i mówić troszeczkę krócej jako Borlänge.
Borås,
Borås jest git.
Örnsköldsvik,
Örnsköldsvik. Bardzo ładnie.
Skellefteå,
Skellefteå.
Gällivare,
Gällivare albo Gällivare. Mhm.
Falun,
Falun. Troszeczkę krótsze A, tak naprawdę.
Västerås,
Västerås. Mhm. Ja chyba mówię mniej twarde ry, ale ujdzie. Wolę twardsze ry niż sztucznie gaszone ry, bo to naprawdę słychać.
Trelleborg, Sölvesborg,
Trelleborg jest ok. Sölvesborg.
Örebro,
Örebro. Troszeczkę dłuższe U.
Linköping,
Linköping. Mhm.
Helsingborg,
Helsingborg.
Jönköping,
Jönköping jest dobrze.
Norrköping,
Norrköping też jest dobrze. Köpingi są dobrze.
Lund,
Lund.
Umeå.
Umeå jest bardzo dobrze, biorąc pod uwagę tą kombinację dwóch samogłosek, tak? To nie jest proste. Umeå.
A na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli macie jakieś komentarze co do tego, w jaki sposób czytałam nazwy szwedzkich miast, to koniecznie napiszcie. I może w ogóle podoba Wam się taka seria, żeby czytać poprawnie nazwy, które mogą się na całym świecie pojawiać, na przykład szwedzkich piosenkarzy, czy piosenkarek, pisarzy i pisarek. Dajcie znać koniecznie. I do zobaczenia już w przyszłym tygodniu. Hej då!